Witaj w medytacji, w której postaramy się złagodzić ból związany ze zranieniami, których doświadczamy w codziennych relacjach z naszym otoczeniem. Ta medytacja wzięła się z mojego doświadczenia, które uświadomiło mi, że czasem drobne, codzienne wydarzenia, jak drobna krytyka, mogą wywołać w nas ogromne emocje. I wiedz, że nie jesteś w tym sam. Ból nie zawsze jest wynikiem wielkiej tragedii, ale być może jest sygnałem, że jakiś mały gest dotknął starej, wrażliwej części nas samych. Usiądź teraz lub połóż się wygodnie i zacznij oddychać głęboko. Weźmiemy teraz głęboki wdech i wydech. Jeszcze raz wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. A więc masz poczucie, że ktoś cię zranił, a ból jest tak silny, że aż go odrzucasz, czując mdłości. Twoje ciało chce to z siebie wyrzucić. Poczuj te emocje. Poczuj ten moment, kiedy doświadczyłeś tego bólu. Kiedy ktoś powiedział ci coś niemiłego, niesprawiedliwie cię ocenił, czy może oskarżył, nie docenił twojego gestu, może skłamał na twój temat albo obmówił cię. Co czujesz? Sztylet wbijający się w serce? Czasem to dosłowne odczucie, gdy ktoś niechcący trafi w czuły punkt naszej pewności siebie albo poczucia wartości.
Czy poczułeś się jak poduszka do bicia? Zablokowało cię? Nie mogłeś ruszyć nogą, ręką? Wszystko nagle wywróciło się do góry nogami? Wyrosła szklana ściana dzieląca cię od tej osoby? Ona mówiła, a tobie jakby zapadał się grunt. Stanąłeś nad przepaścią i nie wierzyłeś, że to się dzieje i że z takim przekonaniem wymierzała w ciebie kolejne ciosy, podczas gdy ty milczałeś. A może krzyczałeś? Może podkopała twój obraz samego siebie? A może ta osoba miała nad tobą władzę i nie mogłeś niczego powiedzieć? Kamień. Czujesz się jak kamień w bezruchu. To zamrożenie, gdy czujemy, gdy prosta uwaga aktywuje w nas głęboki lęk przed byciem niewystarczającym. Pozostań chwilę w tym bezruchu. A teraz, jak przetrawić tę sytuację i te emocje i czuć się lepiej? Weź jeszcze raz głęboki wdech i wydech. Wyobraź sobie, że obmywasz się wodą. Ta woda płynie, ta woda cię kształtuje. Poczuj ból. To boli. Boli. Tak bardzo boli. Postaraj się uzdrowić. Weź znowu głęboki wdech i przeprowadź uwalniające powietrze przez zranione miejsce w twoim ciele. Gdzie poczułeś ten ból zranienia? Niech powietrze, które przepływa przez zranione miejsce, ukoi cię. A może to nie powietrze przepływa przez twoją ranę, ale olejek, który koi tę ranę. Ta rana goi się powoli. Zobacz, jak się goi, jak się zabliźnia, jak się regeneruje.
Jeśli masz teraz na to ochotę, pomyśl chłodno o samych faktach. Co zrobiła ta osoba, a jakie dobre intencje być może nią kierowały? Dlaczego jednak nie wyszło dobrze? Wyobraź sobie, że taka sama sytuacja zdarza się twojemu przyjacielowi. On opowiada ci tą historię. Czy wówczas tak samo zinterpretowałbyś tą sytuację? A może zauważasz zupełnie inne aspekty tego, co się wydarzyło? Teraz spójrz na tą sytuację i przeżyj ją, jakbyś siedział na chmurce i spoglądał z góry. Co nowego widzisz? Widzisz inne szczegóły tej sceny? A może nawet coś cię w tej sytuacji albo scenie śmieszy? Może tej osobie rano przydarzyło się coś nieprzyjemnego i dlatego cię tak potraktowała. A może nagle coś zrozumiała, ale wyraziła to w niezgrabny sposób. A może zupełnie nie wiesz, dlaczego ci się to przydarzyło. Teraz weź głęboki wdech i wydech. Westchnij ustami i wyrzuć to z siebie, wyrzuć to z siebie, wyrzuć to z siebie. Nasz ból bierze się z przywiązania do tego, że sprawiedliwość, dobre intencje są cechami czy wartościami stałymi, a w życiu przecież nic nie jest stałe. Teraz powoli przekieruj uwagę na osobę, ze strony której doznaliśmy zranienia. Wejdź w jej skórę i spraw, aby sama sobie wybaczyła.
Daj jej chwilę. Jeśli czujesz, że jesteś na to gotowy, pomyśl o tym, czy jesteś w stanie wysłać tej osobie intencję wybaczenia. Czy ty jesteś gotowy jej wybaczyć? Jakkolwiek zakończy się twoja refleksja, dałeś sobie czas na to, żeby pobyć z tą myślą, oswoić się z nią. Trwałeś w niej i szukałeś odpowiedzi. I nawet jeśli nie dostałeś jej teraz, przy jednej z następnych podobnych okazji, zapewne dostaniesz chociaż jakieś wskazówki. Wszystko się połączy w całość i odnajdziesz w tym jakiś sens. Poczuj to, wierząc, że teraz jesteś bezpieczny. Chroni cię cisza, twoja opiekuńczość do siebie i twoje ciało. Wracaj do tej medytacji tyle razy, ile tego potrzebujesz i zabliźń swoje rany. Namaste.